Cześć, była instalacja systemu operacyjnego GrapheneOS, teraz czas na konfigurację. Teraz zrobię taką wstępną konfigurację systemu, a później zajmę się jeszcze instalacją aplikacji i dalszym omówieniem różnych rzeczy. Na początek zmienimy sobie język, ponieważ ostatnio z rozpędu zostawiłem język angielski, także wejdę sobie tutaj w ustawienia i zmienię język. Nie wiem, jak widać, może trochę przyciemnię. Teraz chyba będzie super. Tutaj są ciekawe rzeczy i ja może zacznę od tego, że wpiszę po prostu Wi-Fi i będziemy mieli różne opcje. I tutaj mamy taką, to jest akurat po angielsku. Zauważyłem, że niektóre rzeczy niestety, to co jest dodane w systemie GrapheneOS, nie jest spolszczone. A więc mamy tutaj fajny, fajny bajer to jest, ponieważ m-, kiedy na przykład wychodzimy, jesteśmy w domu, mamy Wi-Fi włączone, wychodzimy i zapominamy tego Wi-Fi wyłączyć. I żeby ono nie skanowało i tak dalej, możemy zrobić, że wyłączy się automatycznie. Więc po prostu wychodzisz spoza swojego Wi-Fi, ono zostanie wyłączone, jeżeli zapomniałeś. I to jest dobre. Ja tutaj nie będę, e, żadnych powiadomień też oczekiwał o sieciach publicznych, nie interesuje mnie to. I kiedy jesteśmy przy, przy tym, żeby coś wyłączać automatycznie, to warto sobie wejść, e, warto sobie wejść też w Bluetooth i tutaj też mamy mm, taką opcję, żeby wyłączyć je automatycznie, czyli znowu, jeżeli nie używasz, to po to, żeby to nie skanowało, nie działało w tle, lepiej, żeby to wyłączyć. Ja sobie ustawię na pięć minut. I teraz taki bajer jeszcze. Jeżeli masz standardowego Androida, to po wpisaniu, tak jak ja zrobiłem w polu wyszukiwania, wpisujesz tylko Blue i już pokazuje ci się Bluetooth. I teraz w standardowym Androidzie, podkreślam, jest włączone automatycznie, automatyczne skanowanie w poszukiwaniu sieci czy w ogóle urządzeń Bluetooth. I teraz w GrapheneOS jest to automatycznie wyłączone, znaczy domyślnie jest wyłączone. Jeżeli u Ciebie jest to włączone, to to wyłącz. Inaczej Twoje urządzenie może po prostu skanować w poszukiwaniu urządzeń. No i zresztą to robi, no bo wiadomo, po to to jest, nie?
Big Brother i tak dalej. Tu mamy aplikacje domyślne i tak dalej. Powiadomienia, bateria. Ja sobie włączam zawsze procent i zawsze włączam, żeby miał oszczędzanie. I tutaj jest ten ciemny motyw wtedy. Automatycznie on się załącza przy oszczędzaniu energii. Zabezpieczenia. No i tutaj zaczyna się robić ciekawie. To jest to, co nas interesuje. Blokada ekranu. Ja sobie zrobię na razie PIN, ponieważ chcę coś później pokazać. jeden, dwa, trzy, cztery. To, czego każdy powinien unikać. Tylko na potrzeby nagrania. Ja ten PIN później zmienię na hasło. Odcisk palca. I teraz mamy fajną opcję. Auto Reboot. To jest takie coś. Jeżeli nie używasz telefonu i go sobie odłożysz, na przykład idziesz spać, to możesz ustawić, że on ma ci się uruchomić ponownie. I to jest dobre, bo jak na przykład pojawi się aktualizacja i urządzenie w nocy się zaktualizuje i potrzebuje, żeby się e, uruchomić ponownie. Można ustawić, żeby się uruchomiało ponownie po każdej aktualizacji, no ale może to e, powodować, że uruchomi ci się wtedy, kiedy tego nie oczekujesz. E, w ciągu dnia używasz urządzenia, potrzebujesz tego, a nagle ci się wyłącza po aktualizacji. I tu możemy sobie, ja ustawiam sobie cztery godziny i zazwyczaj jest tak, że po prostu jak idę spać i zapomnę wyłączyć, to urządzenie i tak po prostu się zrestartuje po czterech godzinach. Dzięki temu, jeśli była jakaś aktualizacja, to ono się uruchomi ponownie i no na drugi dzień po prostu odblokowuję i mam urządzenie po restarcie. Warto to robić, yy, warto restartować urządzenie, chociażby z powodu bezpieczeństwa. I tutaj jest bardzo fajna opcja. Jeżeli sobie włączymy tą opcję Scramble Pin, to teraz Ci pokażę to, co się tutaj stanie. Przy odblokowaniu ekranu nie ma normalnie jak tradycyjnie jeden, dwa, trzy, cztery, tylko jest pomieszane. Dzięki temu, jeżeli ktoś ma pamięć dobrą, taką wzrokową, to w tym momencie utrudniasz gdzieś tam, nie wiem, w autobusie jest kamera czy gdzieś, ktoś nie podejrzy, bo trudniej jest ogarnąć. Ktoś zapamięta, że masz kod na przykład jeden, dwa, trzy, cztery, a tutaj za każdym razem, za każdym razem będzie przemieszany. I teraz mamy jeden. I tutaj jest pytanie: Allow camera access when the device is locked. Czyli czy zezwolić na to, żeby był dostęp do kamery, kiedy urządzenie jest zablokowane? No nie. Ja to sobie wyłączam. I tutaj mamy tak, zabezpieczenia, teraz prywatność.
Menadżer uprawnień, no też ciekawa rzecz to jest. Warto sobie to przejrzeć. Na przykład do jakiej, jakie aplikacje mają dostęp do kamery. To można wszystko powyłączać. Mikrofon na przykład, nie? I czujnik. Do tego jeszcze za chwilę nawiążę. Można w ogóle wyłączyć całkowicie dostęp do aparatu i mikrofonu, ale możemy to zrobić każdorazowo po prostu tutaj na tym panelu górnym. Ściągając pasek powiadomień możemy wyłączyć całkowicie, jakby globalnie dla systemu. I tutaj nam się zmieniło, prawda? Więc nie musimy wchodzić w ustawienia, możemy zawsze po prostu wyłączać. Jest to uciążliwe, jeżeli będzie dzwonić ktoś do ciebie, to musisz mikrofon wyłączać każdorazowo. Ja tak robię, przyzwyczaiłem się, ale to jest indywidualna sprawa. I tu jest fajna rzecz. To, co wyróżnia właśnie GrapheneOS, to jest taka, taka opcja, że można, oni tutaj pozwolili na wyłączenie dostępu do sensora, czyli jeżeli jest czujnik ruchu, jeżeli masz aplikację jakieś gówno, nie wiem, WhatsApp czy Messenger czy coś, to wszystkie te aplikacje mają dostęp do sensora i mogą monitorować twój ruch. Kiedy jedziesz samochodem, rowerem, idziesz, siedzisz, biegasz, czy, mm, czy śpisz, czyli brak ruchu też jest informacją. O, są ludzie, którzy są zakochani w tym monitorowaniu swojego życia, obwieszeni zegarkami, e, <laughs> mierzą tętno, temperaturę i tak dalej. No ja tutaj bardzo się cieszę, że mogę wszystkim aplikacjom na starcie wyłączyć dostęp do sensora. To jest dla mnie fajne. Tutaj nie zmieniamy tego. Zapisywanie metadanych. Jeżeli robisz screenshota, to są zapisane metadane. Tak jak robisz zdjęcie normalnie telefonem, to w zdjęciu jest dużo informacji, jakim urządzeniem to zdjęcie było zrobione, kiedy. E, jeszcze ludzie mają włączoną lokalizację, więc na zdjęciu zrobić zdjęcie, nie wiem, kamienia, ale będzie wiadomo nawet ze zdjęcia <laughs> można wyczytać kiedy i gdzie to zdjęcie było zrobione. Z tego ludzie sobie nawet sprawy nie zdają. Warto czyścić metadane. W tym systemie w aparacie też jest wyłączone w ogóle domyślnie zapisywane, zapisywanie metadanych. Tutaj naprawdę jest niewiele rzeczy, które trzeba zmieniać, bo w systemie już jest wszystko tak zrobione. A tutaj wyłączam synchronizację, bo nic nie potrzebuję, nie będę teraz żadnego konta dodawał. I później też nie. Ja nie mam konta na Google poza tym YouTube'owym.
E, no mam w sumie jakieś tam, ale to kiedy indziej na ten temat. Dobra, to sobie wejdziemy tutaj. I teraz mamy taką fajną opcję wielu użytkowników. I kiedy uruchomimy sobie tą opcję wielu użytkowników, to tutaj <laughs> zabawa się zaczyna. Możemy sobie dodać użytkownika. I ja sobie dodaję użytkownika. Zrobię sobie nawet nazwę jako jeden. To będzie mój pierwszy profil. I teraz czy zezwalam na połączenia i rozmowy telefoniczne, instalowanie aplikacji i tak dalej. I mogę też zainstalować dostępne aplikacje, jeśli miałbym tutaj już jakieś zainstalowane dodatkowo. Na razie to zostawię, za chwilę Ci pokażę, o co tu chodzi. Możesz też dodać kolejnego użytkownika lub na przykład konto gościa. Chcesz na, komuś na chwilę dać telefon, żeby zadzwonił, to możesz zaznaczyć zezwól gościom na połączenia i dodajesz gościa i możesz komuś stworzyć chwilowe konto użytkownika gościa. Przełączymy się. Co jeszcze mogę zmienić teraz? Ja lubię sobie poukładać te kafelki tak jak chcę, tak jak lubię, więc na pewno to przyciemnienie sobie przyciągnę, bo tego używam. I ten filtr światła niebieskiego to jest trochę ściema, ale faktycznie przyciemnia. I tutaj co mamy, nie przeszkadzać, to sobie w ogóle wyrzucę, bo ja mam zawsze wyciszony. Alarm sobie też wyrzucę, bo mi to niepotrzebne. Lokalizacja, nagrywanie, oszczędzanie energii ja mam zawsze też włączone, więc ja to mogę przesunąć. Latarka czasem się przydaje. I to by było wszystko. Więc mamy i zatwierdzamy. I teraz jak tak, tak, tak mam jak chcę. I to chyba byłyby najważniejsze rzeczy na początek. I tu mamy aplikacje, które są domyślnie zainstalowane. Na razie nie mam internetu, to później pokażę, ale jest audytor, o tym już mówiłem. Kamera. Kamera jest super prosta. Yy, prosta. Wchodzimy sobie w ustawienia. Możemy sobie wyłączyć dźwięk i ona domyślnie nie zapisuje metadanych. Galeria bardzo prosta, kalkulator, kontakty, P D F, po prostu do odczytywania P D F-ów. Bardzo prosta, dobra aplikacja. Menadżer plików, telefon, ustawienia. Przeglądarka, która powinna być twoją domyślną, bo jest e, no po prostu dobrze zabezpieczona. I myślę, że to by było na tyle.